Wolniej.
W dupę palec!
Witaj w Siedmiu Kotach, najfartowniejszej gospodzie w mieście. Mawiają, że nawet kac po naszym winie przynosi szczęście.
To co dzisiaj macie w karcie? Chciałbym zagrać z tobą w karty, konkretnie w gwinta.
To ty, bracie, żeś z królami tańcował?
A w tym
Dalej, Płotka, dalej! Uuu.
Panie, miejcie litość.
Odpocznij.
Daj tam nie wszyscy święty. Jeszcze jeden? Ty też wracaj do siebie.
Panie, ulituj się nad nami. My nie mamy dokąd wracać. Dla nas tylko Novigrad albo śmierć.
Mam was dosyć. Wynocha stąd, bo każę wziąć was na miecze.
Wyglądają na zdesperowanych. Przepuść ich, co ci szkodzi.
Noż kurwa mać! Ile razy będę powtarzać, że mam rozkaz zawracać każdego, kto nie okaże glejtu?
Król jest daleko, a żołd macie mały. Na pewno jakoś się dogadamy.
Znaczy się, chcecie wykupić mm, jednorazową przepustkę?
Właśnie tak.
A, to zupełnie inna rozmowa. Droga wolna.
Dziękujemy. Nie mieliśmy gdzie wracać, a w Novigradzie czeka na nas nowe życie.
Unikajcie dróg, bo znowu wpadniecie na patrol.
Drugi raz nie damy się złapać. Będziemy ostrożni jak zając pod miedzą. Ale wyście są ulepieni z innej gliny niż my. Jak ten bohater pochowany w grobowcu pod Krzywuchowymi wzgórzami. Jego grobowiec znajduje się w jaskini we wzgórzu, u podnóża którego leży wieś Sztygary. Ludzie powiadają, że skarbów tam co niemiara, więc pewnie znajdziecie coś dla siebie.
No już, już. Płotka nie tak szybko.
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Żegnam o ziemię.
Twój dług urósł do pokaźnej sumki.
Ty jesteś Latrek?
Henryk Latrek, artysta malarz, bankrut oraz ofiara sztuki. Do usług.
Przysyła mnie Jaskier.
A tak. Powiedz mu, że jego plakaty są co prawda bezpieczne w schowku, ale niestety nie mogę po nie pójść, bo mój dom opanowali wściekli wierzyciele.
Chyba nawet jednego z nich spotkałem.
No widzisz. A na dodatek hrabia de Louverten dał mi szansę się odegrać i chce się ze mną założyć o wszystkie moje długi.
Nie każdego stać na taki gest.
De Louvertena akurat stać. To najmłodszy syn Duke'a Salm, a jego rodzina to znani handlarze drogimi kamieniami. Jeden dług w tą czy w tamtą nie robi mu różnicy.
No to czym się martwisz? Masz szansę wyjść na prostą.
Ostatnio mam złą pasę. Jeśli się zgodzę na propozycję de Louvertena i przegram, do końca życia będę do niego uwiązany.
Interesują mnie tylko plakaty. Powiedz, gdzie je schowałeś, już mnie nie ma.
Wybacz, ale nie mogę. Trzymam tam rodzinne pamiątki, które byłyby łakomym kąskiem dla tych wszystkich barbarzyńców kręcących się po moim domu.
To sam mi je przynieś. Zaczekam tutaj.
Jeśli zjawię się tam bez pieniędzy, czeka mnie ciężkie pobicie. Muszę się jakoś odegrać, inaczej nie mam po co wracać do domu.
Zróbmy tak. Zgłoszę się do wyścigu, ty na mnie postawisz, odegrasz się, spłacisz długi i dasz mi plakaty.
Taki dobry z ciebie jeździec?
Nie najgorszy. Idź powiedzieć hrabiemu, że przyjmujesz jego propozycję.
Dalej planujesz kupić aż dziesięć skrzyń S S na to przyjęcie? Wróćmy do tego później, dobrze?
Uuu.
Dzięki. Nie spodziewałem się. Mogę spytać, skąd ta hojność?
Powiedzmy, że raz na jakiś czas lubię zrobić coś dobrego. Możemy już iść po plakaty?
Przyniosę je do szałwi i rozmarynu, jak tylko zwrócę wszelkie należności.
Niech będzie. Do zobaczenia.
Dalej planujesz kupić aż dziesięć skrzyń?
A wiesz, co on pije? Kolejna przybłęda z
Wróćmy do tego
Z czaszki czarownika. Krew też musi być z czarownika oczywiście.
Czuję, że czas jej zmienić otoczenie.
Naprawdę? Czy naprawdę musisz mi powtarzać?
Dość mam tego wszystkiego.
Pięknie.
Mogłem w lesie przy komandzie zostać. Tam choć śmierci godnej bym doczekał.
Co u ciebie, Dudu?
No, jakoś sobie radzę. Bywało w życiu lepiej, ale nie narzekam. Przynajmniej jak na razie nie skończyłem na stosie.
Powiedz mi, jak to możliwe, że z dobrze prosperującego kupca Bibervelta stałeś się biedakiem?
Mógłbym o tym opowiadać długo albo krótko.
Jaka jest krótka wersja?
Wojna.
Myślałem, że kupcy raczej dorabiają się na wojnach.
Moją wielką wadą jest uczciwość. Nie bogaciłem się na cudzej krzywdzie. Płaciłem podatki, nie oszukiwałem w księgach. A potem zatonął statek z transportem. Jakoś się pozbierałem i wtedy piraci ze Skellige napadli na drugi. Straciłem płynność. Następnie przyszła inflacja, stopy procentowe się podniosły, a ja już nie.
Wspaniale się wcieliłeś w postać Mengego.
Nawet mi o tym nie przypominaj, obrzydliwe.
Menge nie był znowu aż tak paskudny.
Nic nie rozumiesz. Doppler przybiera nie tylko kształt zewnętrzny obiektu, w który się zamienia. Przekonałem się, co ten bydlak ma w głowie. Po godzinie miałem ochotę połamać palce jakiejś czarodziejce. Po dwóch złapałem się na tym, że myślę o nadziewaniu na pala, potem zacząłem obawiać się spisku Dopplerów.
Nie myślałeś o tym, żeby wyjechać z Novigradu?
A po co? Żeby wpaść z deszczu pod rynnę? Tu przynajmniej nie ma wojny. Jeszcze nie głodujemy. Chociaż i tak jest coraz ciężej.
Przecież nie musisz udawać człowieka.
Próbowałem już tylu wcieleń, ale mimo wszystko życie w skórze niziołka jest najciekawsze. To przecież wy jesteście panami świata.
Uważaj na siebie.
Tak łatwo mnie nie wytropią.
No proszę, widzę, że ekipa nie próżnowała. Wyszło naprawdę nieźle.
Też mi się podoba, szczególnie dekoracje ścian. A co z Latrekiem? Masz plakaty?
Latrek powiedział, że je przyniesie. Powinien niedługo być.
Świetnie, to będzie najlepsza promocja dla Kameleona.
Co z choreografią? Przygotowaliście coś specjalnego z okazji otwarcia?
Nie my, raczej Poli. Jest po prostu nieoceniona. Wpadła tu i od razu ustawiła dziewczyny do pionu. Premierowy występ rzuci widownię na kolana. Będą zachwyceni, jestem pewien.
Nie mówiłeś, że chcesz zmienić nazwę.
Szałwia i rozmaryn nie była zła, ale kojarzyła mi się z restauracją serwującą kuchnię temerską i z kelnerkami w strojach ludowych. Kameleon bardziej pasuje do kabaretu, no i wyraźnie sugeruje, że zmienił się charakter tego miejsca. Poza tym jakoś lepiej brzmi.
Chyba wszystko już gotowe. Kiedy otwarcie?
Wkrótce, za godzinę zaczynamy próbę generalną. Skoczę tylko do domu po suknię.
Dzięki za wszystko.
Drobiazg.
Wygląda na to, że moje marzenie o kabarecie się spełni. To jak, uczcimy to kolejką? Ja stawiam.
Czemu nie?
No, to rozumiem. Majster mówił, że rozmawiałeś z Priscillą.
Rozmawiałem.
A mówiła może coś o mnie?
Powiedziała coś, po czym dochodzę do wniosku, że nie jest do końca normalna.
Co?
Że jesteś odpowiedzialny i twardo stąpasz po ziemi.
Zgrywasz się.
Nie tym razem. Ciekawi mnie jedna rzecz. Jak ci się udało wyciągnąć pieniądze od scholastyki?
No, łatwo nie było. Tak ją rozochociło to nasze przedstawienie, że przez cztery godziny musiałem jej czytać płaszcz i szpadę.
Czyli wy nie?
Zwariowałeś? Za kogo ty mnie masz?
Spóźnił się, oczywiście. A wie, jaki to dla mnie ważny wieczór.
Oczywiście, że wiem. Więc pewnie robi się na bóstwo, a to trwa.
Naprawdę. Kobieca próżność nie zna granic.
Mistrzu Jaskrze, Priscilla, ona
Co? Mówże, człowieku!
jest ciężko ranna. Ktoś ją napadł, ranił, zabrali ją do szpitala Wilmeriusza.
Napadł, ranił? Już, już idę. Geralt, pójdziesz ze mną, proszę!
Jasne, chodźmy.
Bogowie, Priscilla! Wyjdzie z tego?
Zapewne tak. Jej stan jest ciężki, ale stabilny. Przepraszam, jesteś krewnym pacjentki?
Krewnym? Nie. Przyjacielem. Bardzo bliskim przyjacielem.
Jaskier, tak? Wymawiała to imię w przebłyskach świadomości. Joachim von Gratz, kierownik oddziału chirurgii. Do niedawna wykładowca Akademii Oksenfurckiej.
Wystarczy tych uprzejmości. Co jej jest poza okiem?
Wstrząs mózgu, obrzęk czaszki, nacięcie krtani, no i poparzenia wewnętrzne, zwłaszcza w obrębie gardła i przełyku. Napojono ją jakimś żrącym płynem.
Czyli to nie był napad rabunkowy.
Nie, raczej dzieło jakiegoś szaleńca. Nie pierwsze zresztą.
Skąd ta pewność?
Widziałem podobne obrażenia już wcześniej, a są dość charakterystyczne, prawda? Ponoć nawet w tym tygodniu w kostnicy wylądowało ciało z takimi ranami i wyrwanym sercem.
Wyrwanym? Czyli Priscilla też mogła? A ktoś prowadzi śledztwo w tej sprawie?
To Novigrad. Tu na stosach kończą tylko niewinni.
Geralt, wiem, że mam u ciebie sto niespłaconych długów, że średnio raz do roku ratujesz mi skórę, ale muszę cię o to poprosić. Znajdź skurwysyna, który jej to zrobił. Znajdź i zabij.
Nie musisz mnie namawiać. Chodź, pomyślmy o tym, co dalej, bo...
Sugerowałbym oględziny ciała poprzedniej ofiary, o której wspomniałem. Sekcji jeszcze nie przeprowadzono, a jej wyniki mogą naprowadzić cię na trop. Nie dziwcie się tak, panowie. Jako lekarz wiem, jak ważna jest profilaktyka. Zamiast czekać na kolejne ofiary tego wariata, wolałbym go usunąć. Jak narośl.
Myślisz, że wpuszczą mnie do kostnicy?
Przez główne wejście? Na pewno nie. Ale można tam przejść kanałami.
A często się tam zapuszczasz, doktorze?
Tak często, jak wymagają tego działania profilaktyczne.
Widzę, że praktykujesz ciekawe metody leczenia. Dość agresywne, rzekłbym.
Mówimy o tym po drodze. Jesteś gotowy?
Tak, gotowy i zaintrygowany. Dorwę go Jaskier, choćby to był sam hierarcha Hemmelfart.
Dzięki.
Idź przodem.
To na czym polega ta profilaktyka, którą praktykujesz w kanałach?
Pomyśl, czy zamiast zszywać kolejne ofiary utopców, lepiej zdusić problem w zarodku? Próbowałem ściągnąć do kanałów straż, ale bez skutku. Więc wziąłem sprawę w swoje ręce.
I to za darmo, tak? Cholerni idealiści, psujecie rynek.